W kolejnym odcinku serii z GTA Online. Dzisiaj zajmiemy się zleceniami od Maude. I na początku chcę też powiedzieć, że w drugiej części misji dla Lamara nie będzie, ponieważ dysk mi wykrzaczył i nie mam nagrywki. Więc trzeba zająć się czymś innym i przeboleć to, że nie będzie jednego odcinka. Trudno. Ale najpierw coś mało cała. Witaj, chcesz zapolować na zbiegów? Nie brakuje tych, którzy potrzebują ciepłego objęcia sprawiedliwości. Po prostu złap ich lub zabij. Jeśli będzie trzeba, niedługo się odezwę. Czyli muszę poczekać na jej wiadomość. Poprzez ten czas podniosę sobie figurkę małpy. Dobra, Maude wysłała maila z poszukiwanym. Czołem, możemy zaczynać? Mam solidny cynk. Gdzie ta menda się ukrywa? Wysyłam ci namiary, więc udaj się tam i ją dopadnij. Tu masz zdjęcie z kartoteki. Gość, którego musimy pojechać dość niedaleko. Akurat jechałem w stronę miasta, więc idealnie. Oczywiście go sobie pobijemy i zawieziemy do Maude. Czeka nas no mały kawałek drogi. Au! Ale w miarę szybkie auto. Więc powinno być ok. Dobra, już jesteśmy niedaleko. I teraz pytanie, gdzie on może się znajdować. Zbliżasz się do ostatniego znanego miejsca pobytu zbiega. Przeszukaj teren i schwytaj cel. Dźwięk dzwonków rozlega się, gdy zbliżasz się do kryjówki poszukiwanego zbiega. Wykorzystaj tę podpowiedź do znalezienia celu. Jest dziad. Dziad. Lemoniad. Krył się w czyimś domku. Witaj, skurczybyku. O kurde, on ma młotek. Podajesz się? Au. Podaj się. Podaj się. Podaj się. Mówię ci. Zobacz, jak ci robię. Masz się podać, bo cię zabiję.
Oh, no, no, no.
Albo chodź.
Idziesz? Idziesz. Super.
It's not too late. You can take it back. Dithering idiot.
Chodź. Idziesz? No. Grzeczny chłopiec. Widzisz, przed wymiarem sprawiedliwości jeszcze będziesz miał okazję przejechać się fajnym autem. <laughs> Teraz trzeba wrócić z powrotem do Maude. I auto zjeżdża, bo jest górka. Całe 3 kilometry drogi. Więc jest super. Bra. Dobra, gościu jest niedługo dostarczony. Jest niedługo. Jest już dostarczony na odpowiednie miejsce. Więc wysiadajmy i zaprowadźmy go. Kapy. Bieg został schwytany. I dostaliśmy 10 tysięcy. Za zabicie jest 5 tysięcy i myślę, że następnie będziemy sobie zabijać, żeby się nie męczyć z tym wszystkim. Dobra robota z tym aresztowaniem. Mam nadzieję, że nagroda cię satysfakcjonuje. Aha. Wkrótce prześlę ci dane kolejnego zbiega. Subcio. Nie mogę się doczekać. To chyba muszę trochę odjechać. Stąd. To wrócę z powrotem do miasta. Aha! Dobra, trafi. Coś zrobiłem nie tak. Coś źle strzeliłem. Pytanie, czy jak mam policję, to czy będę mógł mu to oddać? A! I z nim.
To teraz moja kasa. O, nowa wiadomość mail. Czyżby od Maude? Tak, dokładnie od Maude. Drugi poszukiwany. Cześć, mam dla ciebie kolejny cel. Udaj się do tego miejsca oznaczonego na GPS-ie. Wiesz, co robić. Oczywiście, że wiem, co robić. Krzaki. Niebieska kropeczka. Co to za niebieska kropeczka? A, ten leżący. Dobra, zajmijmy się. Pozbyć się świadków. Waszą się nie działa. A ile policję dostałem. Tylko chciałem wybombić auto. A, dobra. 25 koła dostałem. Ty, to nieźle chłop nakradł. 25 koła dostałem za to. Helikoptera nie ma. To znajdźka. Skarb. Jak się tym lata w tej grze? Wow. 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 Tym się robi. O! Iś. No, samolotem powinniśmy tam niedługo dotrzeć. Taką nadzieję. No nie bujaj się tak. A, piękny zachód słońca. Awaryjne lądowanie! Źle? Nie, drzewo, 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 drzewo! Idealnie. <laughs> Teraz do niego dobiec. Jego znaleźć. I zabić, żeby umarł. I był martwy. Nie mógł robić przestępstw.
To teraz pytanie, gdzie on może być? O Jezu! Au! Chyba znowu mam materiał na miniaturkę. <laughs> Wywrót. Czekaj, babo. Gdzie? Tu! Idealnie. Wypłata przelana. Wkrótce odezwę się z informacjami o kolejnym celu. Tak, to była jedyna opcja, żeby go załatwić. No. Ale nie mogłem go pobić. Ani trochę. Ale duży obszar skarb, Jezu. Ale nie, skarbami się nie zajmujemy dzisiaj. Mam nadzieję, że podoba wam się taki solo odcinek. Trzeci poszukiwany, masz ochotę na więcej. Nasz cel widziano w okolicy oznaczonej na GPS-ie. Spójrz na tę twarz, której nawet matka nie mogłaby pokochać. <laughs> Jak ściśnięty. Ściśnięty po matce. Gdzie to? Gdzie on? Aha. 6 kilometrów. Trudno. I samolot. Prawie bym wybuchnął. Teraz znaleźć dziada lemoniady. To nie będzie przypadkiem ten tutaj? Nie, tamten był inny kolor skóry. Miał więcej włosów. A on tylko naprawiał drzwi. Jak się ładnie rozprysło! O Jezu. Szkoda, że to jest takiej niskiej rozdzielczości. Kolejny robal zgnieciony, a do tego ma pieniądze. Daj mi trochę czasu, a wyślę ci kolejne nazwisko z listy. Lampę popsułem.
To sprunk. Czy to naprawdę jest sprunk? To jest sprunk. Daj mi sprunka. Lurp. Idealnie, zdrowie odnowione. Zobaczmy, co jest w sklepie.
Hmm?
Jaki fajny pompon. Aha.
I'm over here if you need me.
Dobrze to widać, szaliki. Szalika też nie mogę. Czarna elegancka mucha. Zegarki. Zegarków nie... Pora rękawice widać. Są jakieś fajne rękawice. To są subcio.
Hope you find whatever it is you're looking for.
A, to są czarne bez palców, a to... No to są czarne wełniane i się niczym nie różnią. O, bransolety nie mogę. Słuchawki? Nie mogę. Dobra, jest kolejna informacja i mam...
Not everywhere.
A, bo wydałem ten kasę. Chwila, nie to auto. Tutaj. To auto. Nie, dobra. Cyk. Czwarty poszukiwany. Ej, dostałem nowe informacje na temat celu. Rozejrzyj się za tym odpadem społecznym, gdy następnym razem będziesz w miejscu wskazanym przez GPS. Jakaś stara baba. Jakaś stara baba, która jest znowu w mieście. Obok siedziby Rockstar Games. A nie, to tylko seria wyróżniona.
Did you forget?
Simeon. Nie dzwoń do mnie, Simeon, kiedy robię misję dla baby. Dla Maud. Naszej cudownej, kochanej Maud. Gorsze jest to, że ja nie pamiętam, ile ich było do ubicia. A chciałbym ubić wszystkich. Chyba 5 było. O. Wow. Do 10? Chyba 5.
Let's go.
To jakieś takie publiczne miejsce. Wiecie, drogi
Your car's got more style than a
Unionize.
Przesunąłem ją.
prize Holstein at a harvest fairground.
Wybacz, nie mam dla ciebie czasu, ślicznotka.
No skin off my nose.
Wow. Pistolet bojowy, skąd ja go mam? A, podniosłem chyba z tamtego typa.
Hey, bitch, how the fuck are you? Ah, I had the weirdest alcohol.
Don't you pay any attention to that bastard. Listen to me. You don't pick up the
You turd!
Oh, hell. Help me, mama.
Chyba się nikt nie zorientował. A, ta baba się podała od razu, jak w nią wymierzyłem. <laughs> No trudno. Taki już miała los. Zginąć. Bo nie iść na mnie z kijem baseballowym.
Hell of a ride.
No po grzybie raczej nie zjawią się tłumy. Do strzału została już tylko jedna menda. Niedługo prześlę informację, czyli było ich jednak 5. Super, mi to się podoba. To jest fajna rzecz. Jak zaczynacie grę, to zróbcie misję dla Maude. Bo no, mam już z tego 26 tysięcy. Miałbym 270. Nie. <laughs> 27, nie 20. 70. Ale kurde. Jakby wam się jeszcze chciało ich wszystkich zawozić, to fajna kasa z tego jest po prostu, no. Korzystając z okazji, że jesteśmy obok, zrobimy sobie dziuplę.
Oh my God.
Nawet dla mnie z 700 tysiącami są to fajne pieniądze. Super. Dziupla. Właśnie.
내가 진짜 화나기 전에 당장 꺼져!
A i jeszcze trzeba wspomnieć, że jeszcze za zrobienie tego jest broń, nie tylko kasa.
Take cover! Motherfucker! Stand down!
Jajco mu zrobiłem.
Asshole! 죽어! 야, 얘 총 맞았어!
Subcio. Nie, to są tylko rzutki. Przestań się kitrać. 7, 2, 6, 8, 8, 3. 7, 2, 6, 8, 8, 3. 7, 2, 6, 8, 8, 3. Open. E?
Super. W tą stronę mam to. Ja tam trochę ostrzelają. Okej, nie mogę tędy wyjechać. Dobra, uciekniemy im na szybko. Szybkim autem powinno się udać to perfekcyjnie. Dokładnie. I kolejne 30 tysięcy zarobię. Tylko dlatego, że nie mam żadnych wytwórni. <laughs> Jak to bym zarobił mniej. Będę dostał zapasy. O. Ło, dostałem osiągnięcie złote. Trzeba zaczekać na ostatniego maila od Maude. Z lokacją tych dziadów. Ciekawe, kto trafi się tym razem. Jest i ostatni mail od Maude. No to ostatnie nazwisko na mojej liście. Przesyłam ci współrzędne miejsca, gdzie ta menda się ukrywa. Udziel komu trzeba lekcji z... Myślałem, że sobie słuchawki odpiąłem. Gdzie ta menda się ukrywa? Udziel komu trzeba lekcji z cierpienia. Nie zawiedź mnie. Nie zawiodę cię, jakiś pan grubszy. O. Który jest niedaleko, w mieście, czyli nigdzie nie... Nie muszę jechać do dalekiej destynacji. Super. Mi to się podoba.
You ain't got the sense God give a rock.
Kolego. Kurde. Kurde. No! <laughs> Za trzecim razem się udało go trafić. Tak więc to był ostatni zbieg. Czytamy wiadomość od Maude. Najpierw chcę, żeby policja nie zgubiła. Skarbie. Wszystkie szumowiny zostały skreślone z listy. W końcu mogę pooglądać telewizję w spokoju. Mam ci do przekazania jeszcze jedno. Ostatni z tych karaluchów miał skrytkę. Wysłałam ci jej namiary, potraktuj to jako premię. Dziękuję ci, Maude.
To, żem podjechał? Dobra, jest skrzynka. O, teraz zadziałało. I cyk, siekierka, która zabija na hita. Buga, buga. Taka trochę. Kamienny toporek. Czyli no zdecydowanie jedna z lepszych broni w tej grze. Czemu żeś się puścił tego? O. Jeszcze 25 zabójstw tym można dokonać. Ty, dobra, to z przyjemnością to zrobię. A z pierwszej osoby powiemy.
I'm not in the business of.
Wow, uciekł mi. Chodźcie tu. Chodź tu, świnko. Dobra, jeszcze 5. Gorsze jest to, że trochę mało widać przez to. Ale to jaki jestem odporny teraz! Nie do powstrzymania. Iś! Iś! Tyk! Dostaliśmy kasę. 250 tysięcy. Super. O. I cyk, mamy niedługo milion.
Tak więc jeśli odcinek wam się spodobał, ja się będę z wami żegnał. Myślę, że w następnym odcinku zajmiemy się czymś innym. Myślę, że pojazdami specjalnymi z importu, eksportu. A ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że się spodobało. Do zobaczenia. Cześć!